Take care of yourself.
Witam, dzisiaj pogadamy sobie o brązach, ale o brązach bez indygo. Bardzo łatwo jest uzyskać brąz za pomocą dodawania do henny czy do henny i kasy indygo bądź katamu, ale troszeczkę trudniej uzyskać jest brąz nie używając tych barwników, bo wiadomo, że one się jakby, że mają swoje konsekwencje tych włosów, po prostu już później nie będzie można rozjaśnić, bo wyjdą zielone czy fioletowe czy jakieś tam. Więc jeśli chodzi o hennowy brąz, taki z nakładania czystej henny, to przede wszystkim trzeba zrozumieć to, w jaki sposób buduje się czysta henna na włosach. Gdybyśmy wzięli włosy blond i na nie nakładali warstwami czystą hennę, to za każdą jedną warstwą ten kolor będzie ciemniał od jasnych rudości po ciemne rudości, potem po miedzie, potem właśnie po tych miedziach jest ten moment, w którym ten kolor myślę, że już bardziej można nazwać brązem niż na przykład miedzianym. Tutaj idą też różnego rodzaju kasztany, potem takie ciepłe, nasycone brązy. I po tych brązach e, dalej henna się będzie budować, będzie się budować przez czerwienie, aż do burgundu, do takiego ciemnego wina. Więc e, żeby zbudować sobie na <laughs> włosach brąz, ciepły brąz, bo zimnego nie da rady czystą henną, nie ma takiej opcji, po prostu nie da rady. Więc jeśli celujemy właśnie w ten taki e, ciepły e, brąz, to na, najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, żeby po prostu trafić w ten moment, w którym jeszcze nie mamy czerwieni, a już nie mamy rudości i go po prostu utrzymać. To znaczy, żeby nie przeholować i nie wylądować w tych czerwieniach, bo jeśli już wylądowaliśmy w tych czerwieniach, to niestety trzeba włosy rozjaśnić, żeby wrócić z powrotem do tego etapu, w którym były brązowe, a zwykle wrócimy do rudych i będzie trzeba znowu nabudowywać do brązu. Więc tak to wygląda. Przede wszystkim to trzeba zrozumieć, że im dłuższy ten, im dłużej, więcej czasu mamy, więcej etapów musimy przejść, tym będzie nam łatwiej utrafić. Czyli im jaśniejsze włosy, tym będzie nam łatwiej utrafić ten brąz. Im ciemniejsze, tym może się okazać, że jedno hennowanie i mamy burgund. I, no i, i po prostu się nie da. Jest też często tak, że niektóre włosy, niektóre kolory włosów, mój kolor włosów na przykład taki jest, ja mam taki mysi brąz. Mysi, no taki zimny, lekko zielonkawy, ciężko mi go opisać. Na niektórych kolorach włosów autentycznie po prostu nałożenie czystej henny praktycznie od razu zabiera nas w te czerwienie. I jakoś nie można znaleźć tego momentu, w którym ta, ta, ten brąz się pojawia, więc niestety na niektórych <laughs> kolorach włosów może być to mega, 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 mega trudne.
I teraz z czym możemy sobie jeszcze pomóc? Możemy sobie pomóc oczywiście dodatkami. Jeśli chodzi o kwaśne dodatki, to ja na brązy zawsze najbardziej e, lubię amlę bądź aronię, dlatego że one wychładzają hennę. Nie, nie wychłodzą jej, że henna będzie chłodna, nie będzie, henna nigdy nie będzie chłodna, ale jakoś tam pomogą. Innym kwaśnym dodatkiem, e, który może nam pomóc, to jest taka mieszanka ziół, która się nazywa Kalpiton. W niej też jest amla e, i jest tej amli tam naprawdę bardzo dużo, więc trzeba naprawdę uważać, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ja bym e, nie radziła nikomu do henny dawać więcej niż na przykład jedną piątą całej mieszanki tego Kalpiton. Jeśli chodzi o proporcje na amlę i aronię, to oczywiście na liście dodatków znajdziecie. Jeśli chodzi o dodatki niekwaśne, to tutaj celujemy we wszystko, co może nam jakby kolor wychłodzić. Czyli na przykład przyda się czarna malwa, przyda się kata, nie katam, tylko kata to jest inne zioło, przyda się motylek, czyli ten butterfly pea tree, butterfly, butterfly pea tea, tea, not tree, tea, to, bo to jest herbatka. W sensie w takiej herbatce można to najczęściej kupić. To jest barwnik do, do słodyczy też, także często w formie takiego proszku, który będzie dużo lepiej działał niż herbatka, można to, ten barwnik znaleźć właśnie w takich sklepach dla cukierników. To jest niebieski barwnik. I co jeszcze może się przydać? Kora dębu też będzie fajnie wychładzać i to, o czym Wam ostatnio mówiłam, czyli wywar z obierków ziemniaków też będzie przyciszał ten kolor, a jednocześnie nie będzie go skłaniał w stronę tych czerwieni, bo tego byśmy chcieli uniknąć. No, także mniej więcej tak to wygląda. Pamiętajcie, że czystą henną nie da rady uzyskać zimnych kolorów, nie ma takiej opcji. Czy będziemy ją e, mieszać z czymkolwiek, co nie jest mocnym, zimnym barwnikiem typu indygo czy katam, to nie uzyskamy zimnego koloru, nie ma takiej opcji, po prostu nie da rady. A jeśli chodzi o ciepłe brązy, to oczywiście można i myślę, że wiele osób, które, zresztą ja też kiedyś to zrobiłam, wiele osób, które celowały w rudy, wylądowały w tych brązach nie chcąc, bo nakładały sobie czystą hennę na całe włosy wielokrotnie zwykle. Także oczywiście, że się, że się da, pewne rzeczy się da, a pewnych rzeczy się po prostu nie da. Nie da się na przykład uzyskać zimnego koloru czystą henną. Nie da się. Miłych hennowań. A miksoziółka już lecą, już lecą, już się pakują, już naklejki są naklejone. Teraz czeka je przeprawa i wylądują tutaj u mnie pod progiem, a potem polecą do Was. I mam, naprawdę mam ogromną nadzieję, że dotrą, dotrą jeszcze przed świętami, a mam nadzieję, że przed Sylwestrem to już mam nadzieję, że na pewno, chociaż nie jestem pewna, bo wiecie, ta sytuacja dzisiaj jest troszeczkę pomylona, wszystko jest utrudnione, jest więcej papierologii.
I jakieś te samoloty latają w inny sposób w ogóle. Ostatnio moja henna miała kilka przesiadek, zwykle nie ma żadnej, więc to jest mega dziwne. No tak to niestety wygląda dzisiaj. A co leci? Leci miksohenna, mikso indygo, leci mikso rubia. Co wynikiem, ten kolor, co mam na głowie, jest właśnie wynikiem moich eksperymentów z rubią, bo nałożyłam ją czystą na głowę, zakwaszoną kwaskiem cytrynowym. O dziwo, w dzisiejszym świetle widać ten kolor rzeczywiście na tym nagraniu taki, jaki jest, więc um, właśnie mikso rubia, e, mikso katha, to będzie taki dodatek właśnie do budowania brązów bez indygo. Mi się wydaje, że ma duży potencjał, chociaż i mikso katha, i mikso arjuna, która też leci, to są takie dwa zioła, które są mało poznane przez, przez grupę, przez miksologów i ogólnie po prostu mało, mają mało użytkowników, więc to będą takie tak naprawdę, wiecie, takie ziółka dla ludzi, którzy lubią eksperymenty i którzy chcą jakby pociągnąć dalej te nasze całe miksologiczne badania. Mam nadzieję, że je polubicie. Mi się strasznie spodobało to, co mi wyszło na testach, a te testy można sobie w tej chwili na grupie obejrzeć, a, a niedługo pewnie pojawią się też na moim blogu. Więc to by było na tyle i do zobaczenia następnym razem.